W tym momencie chciałem w kilka minut opowiedzieć na temat zestawu stereo, które właśnie dostarczyliśmy do klienta. Sorry bardzo, z całej instalacji jest tylko kilka zdjęć, ale możemy porozmawiać na temat tego, co zostało wybrane, do jakich potrzeb i jaki jest efekt finalny. A więc w tym momencie to, co widzieliście na zapowiedzi. Lecimy. Zacznijmy od tego, jakie było zapotrzebowanie. Zadzwonił klient: hej, chcę zestaw stereo, tylko ma być potężny, głośny, mocny, aczkolwiek nadal kulturalny, równy, szczegółowy, ale jednocześnie mocny i potężny. No i budżet. Okolice 20 paru tysięcy. Z takim tematem dostałem pytanie. No i z takim tematem sobie, jak zobaczycie po wiadomości, poradziliśmy chyba całkiem nieźle. Jeżeli mamy bardzo określony budżet, a chcemy dobrze, mocno, z jednej strony też szczegółowo, z drugiej strony potężnie, ale w bardzo określonym budżecie, czasem wolę zaproponować zestaw bez subwoofera, dobrej klasy, wzmacniacz dobrej klasy kolumny, taki na jaki pozwala nam budżet, ale subwoofer tutaj nie wchodzi. Jeżeli będzie bardzo brakowało, no to wtedy sub może wjechać, ale to musi być dobry subwoofer. Z subwooferem jest tak, że tanio dobrego subwoofera nie kupisz, więc jeżeli mamy bardzo zamknięty budżet, wolę zaproponować bez i ewentualnie wtedy za jakiś czas klient może dołożyć, ale tutaj stwierdziłem, proponujemy bez i klient na to przystał. Zacznijmy od rzeczy, które mają największy wpływ na brzmienie. W tym systemie oczywiście będą to kolumny. Praktycznie jak w każdym systemie kolumny zawsze mają największy wpływ na brzmienie. I tutaj w tym budżecie uważam, że jest tylko jeden i bardzo oczywisty wybór. Jest to Focal Vestia numer 4. Jest to kolumna w pewien sposób przez niektórych niedoceniona, czego nie rozumiem. Niektórzy mówią, że jest fajna, ciekawa, ma trochę ciemniejsze brzmienie, ale ludzie, jeżeli dodacie do niej odpowiednią elektronikę, mocną elektronikę, ta kolumna ma nieziemskiego kopa, brutalnego, potężnego, potężne walnięcie na niskich tonach. I sam osobiście uważam, że tak, fajna góra, rozłożysta, ale troszkę ciemniejsza. Ładny, mocny środek i przepotężny bas, no ale w momencie, kiedy pchamy przepotężną elektroniką, nie jakimś tanim amplitunerem kina domowego, tylko bardzo wysokie modele amplitunerów albo mocne wzmacniacze stereo. I ta kolumna potrafi naprawdę z jednej strony dać dużo niskich tonów, z drugiej strony bardzo wytrzymuje łojenie na głośność. To jest kolumna typowa do tego, żeby zrobić mocną imprezę. Mocną imprezę, ale jednocześnie dobrze grającą. Focal Vestia numer 4, serio, w mojej ocenie, i mówię całkowicie poważnie, to jest najciekawsza kolumna, jeżeli chcesz dużo basu, do 20 tysięcy złotych. Ona kosztuje około 16 w tym momencie za parę.
Rozrobiliśmy kilka zestawów ją wykorzystując. No wrażenia w momencie, kiedy to kopię, jest potężnie. Ktoś może powiedzieć, a czemu nie Klipsch RF7? To bo jest sporo droższy i wymaga zupełnie innej elektroniki, więc jeżeli chcesz kolumnę do 20 tysięcy, która zrobi potężne walnięcie, Focal Vestia numer 4 ideolo. Żeby też, nie ukrywam, potężnie ruszyć te kolumny, wpadł pomysł Roksan K3. No dlaczego? No jest to technologicznie proste urządzenie, jest to sam wzmacniacz stereo, gdzie masz raptem gałkę włącz, wyłącz ukrytą od spodu, przełączniki wyboru źródeł i gałkę głośności, ale jest jedna magiczna rzecz, którą robi ten wzmacniacz. Po pierwsze, sam z siebie gra dobrze, czysto, równo, chętnie, energicznie, a po drugie <laughs> jest pieruńsko mocny. Moc, jaką on generuje, jest niepoważna, nie na miejscu i niepotrzebna. Ale kiedy chcesz wykorzystać kolumny, które potrzebują dużo prądu i mogą zrobić duże zamieszanie, te połączenie jest perfekcyjne. Innym wzmacniaczem, o którym można by myśleć, troszeczkę bardziej powszechnym, popularnym, będzie Arcam A25. Też pieruńsko dużo mocy, też głośny, też mocny, pasujący właśnie do takich kolumn. No ale tutaj było all in, czyli jak najmocniej, jak najpotężniej w danym budżecie. Moc 140 watów na kanał przy 8 ohmach. To naprawdę jest dużo. I ktoś może powiedzieć, no dobra, ale co z resztą? No i z resztą akurat trzeba było zrobić już to tanio, ale też z pomysłem. Mianowicie został użyty jako odtwarzacz sieciowy wiim Pro Plus. Dlaczego? No z jednej strony dlatego, że gra naprawdę dobrze. Drugie, naprawdę jest bardzo tanim sprzętem. On normalnie na półce kosztuje 1100 zł. I trzecia zaleta, jest to jednocześnie odtwarzacz sieciowy i DAC, to znaczy, że podpinamy do niego telewizor i kolejna rzecz, on w sobie ma ekwalizację. To znaczy, że wszelkiego typu regulacje, bas, sopran i właściwie cała duża ekwalizacja odbywa się na samym odtwarzaczu. Więc co z tego, że wzmacniacz nie ma tych funkcji, jeżeli chcesz sobie pogrzebać z ustawieniami dźwięku, masz swojego WiiM-a, gdzie sobie grzebiesz z ustawieniami dźwięku. I kolejna idea jest taka, że odtwarzacze sieciowe się bardzo szybko rozwijają, się też zmieniają i nie proponuję klientom ich bardzo drogich, po prostu rozwój technologii mówi, ok, wzmacniacz dobry, kolumny dobre, a odtwarzacz sieciowy za kilka lat i nowy wchodzi na to miejsce. Więc z jednej strony odtwarza Spotify'a, z drugiej strony połączyliśmy telewizor po optycznym, z trzeciej strony wszelkiego typu grzebanie w ustawieniach dźwięku jest na tym WiiM-ie, który kosztuje 1100 zł. No i gra całkiem nieźle.
Wiadomość od klienta w skrócie informuje, że no, gra to zajebiście i że wiem, co robię, więc bardzo mnie to cieszy. Dostałem dzisiaj, więc klient miał już okazję parę dni posłuchać, jak ten sprzęt gra i naprawdę to jest jeden z momentów, które w tej robocie są przyjemne. Tak, my oczywiście robimy to dla pieniędzy, tak. Jeździmy po całej Polsce, żeby instalować systemy stereo, systemy kina domowego i tak, musimy za to brać pieniądze, no bo to jest nasza praca. Ale nie ukrywam, lubię ten moment, kiedy dostaję zwrotkę od klienta pod tytułem jest zajebiście. No i skoro jest zajebiście, tak, bardzo dziękuję za to urocze spotkanie. Mała instalacja, bardzo szybka instalacja, no instalacja. Raptem postawione kolumny, wzmacniacz, odtwarzacz, ale podoba mi się po prostu to, że klient jest zadowolony, daje mi wyraźnie informację, że hej, wyszło super, bardzo dziękuję za współpracę i dziękuję, że oglądaliście ten materiał. Jeżeli chcecie kupić sprzęt stereo, sprzęt kina domowego łącznie z systemami wideo, czyli ekrany, projektory, jak najbardziej możecie to zrobić u nas, technikarium.pl, numer telefonu, no i tak samo mail, nie ma problemu, piszcie, dzwońcie, przyjeżdżamy po całej Polsce. Ja, Negra i cała załoga, która będzie w tamtym momencie niezbędna do tego, aby wasze wymarzone kino bądź system stereo powstały. Głównie to Negra. No i trochę ja.